Siemanko, witajcie w ten piękny niedzielny poranek. Lecimy dziś do Muzeum Starych Motocykli. Pokażę Wam fajne sprzęty, pokażę Wam kawałek trasy. No to lecimy. Pogoda jest doskonała. Pełne słońce, ponad trzydzieści stopni. Czysta przyjemność z jazdy motocyklem. Droga, którą wybrałem na tą wycieczkę, będzie wiodła wzdłuż pól, przez małe miejscowości oraz wioski. Myślę, że będzie malowniczo i ładnie. To jest niesamowite, jakie piękne widoki oferuje Podlasie o tej porze roku. A dopiero zbliżamy się do jesieni. Świeże, pachnące bele słomy wyglądają niesamowicie malowniczo. No i ten zapach otaczający dookoła las, zieleń, natura. Delektując się tym dniem, prawie nie zauważam kolejnych przejeżdżanych kilometrów. Lokalne drogi, niemal pozbawione ruchu, sprawiają, że można zapomnieć o codzienności, można poczuć wolność, poczuć przysłowiowy wiatr we włosach. Przyznaję się, że mimo iż jestem lokalsem, to nigdy tą drogą jeszcze nie jechałem. Hmm, może jechałem samochodem, ale z perspektywy jazdy za kierownicą auta wszystko wygląda inaczej. Oczywiście gorzej, a lepiej na motocyklu. Na motocyklu mamy poczucie wolności, wiatr we włosach. Zupełnie inaczej odbieramy przestrzeń, która nas otacza. Jest tak fajnie, że dopiero świecąca rezerwa przypomniała o braku paliwa. Gul, gul, gul. Jedz, jedz. Nakarmiona. A, do pełna.
Dojechałem na miejsce, kupuję bilet, no i idziemy, zobaczymy, co tu mają. Możemy tu obejrzeć nie tylko stare motocykle, są też dawne dystrybutory paliwa. Te na przykład są datowane na lata dwudzieste, trzydzieste dwudziestego wieku. A tu mamy dawny parkometr. Przechodzimy dalej i możemy oglądać takie oto piękne sprzęty. Tu po lewej stronie widać obrazki, które kolorowały dzieci, więc kiedy rodzice oglądają motocykle i inne zbiory, dzieci mogą się zająć rysowaniem. No takie podnóżki na pewno były wygodne. To skrzypienie, które słychać, to nie podłoga, to tylko moje buty. Możemy tu zobaczyć produkcje polskie, czeskie, amerykańskie, belgijskie oraz różne inne. M Z na tle innych motocykli wygląda dość współcześnie, ale była kiedyś moim marzeniem, dlatego pokazuję wam te zdjęcie. Popatrzcie tylko na ten napęd. Takiego komara miał mój dziadek. Jest to pierwszy motocykl, motorower, z jakim miałem styczność. A później już były motorynki. Nigdy nie miałem motorynki, ale koledzy mieli, jeździłem nieraz. Ja miałem od razu dokładnie takiego samego Rometa.
Ogar dwieście pięć. To była maszyna. Wiele wspomnień. Słuchajcie, w tym muzeum zobaczycie nie tylko motocykle, ale e, wiele innych rzeczy. Naprawdę myślę, że warto jest odwiedzić te miejsce. Tu mamy chociażby maszynę do cięcia tytoniu. E, jak słychać w tle idą już dzieci, więc ciężko mi będzie coś nagrywać, dzieci są głośniejsze. Ale jest to też fajne miejsce dla dzieciaków. Mogą kolorować, mogą się dobrze bawić, poznawać historię. Sprzęt oświetleniowy, zobaczcie. Jaka piękna jawa. Możemy tu też poznać historię okolicy oraz kupić pamiątki. A już za chwilę zobaczycie.
Wieje. Cały czas wieje.
Muzeum zwiedzone. Teraz jadę pojeździć po Drohiczynie. Mam też drona ze sobą, polatałbym dronem gdzieś e, nad rzeką, ale nie wiem, jak będzie z wiatrem, bo wcześniej wiało ostro. Tutaj mam wrażenie, że jest troszkę mniejszy wiatr, e, więc może się uda. Ciekawostka taka, że te motocykle, które tam stoją, niektóre z nich są na sprzedaż. Można się odezwać do tego muzeum. Większość tych sprzętów, jeżeli nie wszystkie, to są prywatne kolekcje, które są wystawiane w tym muzeum. Góra Zamkowa, rzeka Bóbr. Mnie interesuje przejechanie na drugą stronę. Zobaczymy, czy motocyklem można. No jak widać, wiało tutaj też. Teraz jest spokojniej, nie wiem, czy to jest tak zwana cisza przed burzą. Widzę jakąś piękną szutróweczkę. To już, to już może być fajne. No i zobaczcie, mamy kawałek, a właściwie to cały prawdopodobnie bunkier. Pewnie nic ciekawego tam nie ma. A może jest?
A więc gdyby ktoś chciał zwiedzać bunkry, polecam Podlasie na bunkry.
Mimo że okoliczności bardzo mi się podobają, lubię jeździć po szutrowych drogach, to czas na powrót do Drohiczyna. Trzeba dotrzeć na prom i przeprawić się na drugą stronę Bugu.
Prawdopodobnie tutaj jest gdzieś ta przeprawa promowa. No normalnie nie wiem, co z tym zrobić. No. Przeprawa promowa jest czynna w niedzielę od piętnastej do dwudziestej. Średnio trochę. Ponieważ prom będzie czynny dopiero za godzinę. Ha. Idę na wieżę widokową. Pokażę wam, jak to wygląda. No to lecimy. Z tej strony jest pięknie. Wieje. Cały czas wieje coraz bardziej. Jestem wysoko. Okolica jest super. Jakbyście tu byli, to warto wejść na wieżę widokową.
Wieża widokowa ma ponad dwadzieścia metrów, a na górze przywitają nas takie widoki.
Jak tak wieje, to czegoś na pewno nawieje. Tu mamy mapę Podlasia Nadbużańskiego.
Jestem już po drugiej stronie Bugu. No i jadę sobie ładną szutróweczką. Zaraz znajdę jakiś kawałek spokojnego miejsca i spróbuję polatać dronem, chociaż myślę, że warunki są dość trudne, mocno wieje, ale zobaczę, co z tego będzie.
Ciężko mu jest się w ogóle utrzymać na, na wietrze.
Okolica jest bardzo fajna. Chciałem pokazać Wam, jak to wygląda z innej perspektywy. Niestety silny wiatr pokrzyżował moje plany.
Jak próbowałem polecieć wyżej, natychmiast przychodzą ostrzeżenia. Jednak chmury mnie doganiają. O, z tej pięknej po prawej stronie zaczyna padać. Eee, no i mam nadzieję, że uda mi się uciekać przed deszczem. Idą, idą damy środkiem. Udało się przejechać między kroplami. To był dobry dzień. Naprawdę dobry dzień.
Jeśli wytrwałeś do końca, to napisz komentarz. Kliknij łapkę w górę, subskrybuj ten kanał. Cześć, do zobaczenia.